Już nowości, nowości będziemy Wam też przedstawiać na spokojnie, już jak przyjadą, przyjadą w połowie sierpnia, także żebyśmy miały też chwilę czasu na to, żeby ogarnąć tutaj wszystko i żeby właśnie Wam dalej...
Jakaś wyprzedażówka by się przydała.
Możesz, Marta, teraz trzymać, no już mówiłam.
Aha.
Możesz, Marta, trzymać paczkę na razie, to co Ci wysłałyśmy, no to już poszło, a to co z dzisiejszej transmisji to może zostać i może, może czekać na Ciebie.
Tak, musicie napisać tam, czy ma czekać na następną transmisję, czy mamy wam wysłać, czy będziecie odbierać.
E, tak, tak, bo jeżeli byście chciały, żeby ta wysyłka poszła, no to, to dajcie nam w miarę szybko znać, żebyśmy miały czas do końca lipca, żeby się tam tutaj tu oporać troszeczkę, bo chcemy też troszeczkę przeorganizować to wszystko, poukładać, bo mamy jeden wielki taki rozgardiaż. A jeszcze masz tu długopisy, pani? I zeszyty wam pokażę, nie?
Bo zajęłaś mnie sprężynkami może.
Bo zapomniałam. A, słuchajcie, jeszcze tak.
Słuchajcie, chcecie jeszcze zobaczyć plecaki? E, tak, długopis Zenit. Mam tak, niebieskie, zielone i chyba pomarańczowe jeszcze są. E, po trzy złote. Zenita. Co, co Radek pisał? Okej.
No to co mówiłam?
Aha. Wąs...
Nie ma, Martuś, ja sama chciałam, bo ja też potrzebuję i niestety nie ma. Tak liczyłam, że będą w trzy linie, ale niestety chyba, że nie, chyba już nie, nic takiego nie przyjechało, jak już najwięcej kratki przyjechało generalnie.
Trzy linie, tak? Linie już się wyprzedały, już nie ma chyba ani jednej linii.
Zaraz zobaczymy jeszcze w sumie, nie?
Zenity długopisy po trzy złote. Kolory pomarańczowy. Po naszej prawej, co mamy na półce? A o co konkretnie chodzi? Tam nie ma beretu, Magda.
Czy tu? Bo nie wiem, bo nie wiem jak mam stanąć.
Po prawej, twoja, tu jest nasza prawa ręka, tu, tu.
Czy mam się odwrócić? No to tu mamy te świeczniki, kubki i, i jeszcze to, co zostało z poprzednich transmisji. Opaski uciskowe na kolana, a jeszcze mamy trochę rzeczy do samochodów. Też możemy jeszcze chwilę pokazać, nie? Dobra. Y
Dobra, to Zenity mam, słuchajcie, po trzy złote, jakbyście chciały Zenity. Jeszcze mam wymazywalne, bardzo dobre długopisy z Bika, dwie sztuki po cztery złote. Takie różowe po lewej. Ty to po prawej czy po lewej w końcu?
Takie różowe to królik.
Nie, kochana, nie mamy zapachu do auta.
To jest, to jest król... A poczekaj, bo nie wiesz, to jest króliś, słuchajcie. Zenit niebieski, Aneta. Big Marzena.
Ja.
Pokażcie plecaki.
Ja!
Króliś jest za y, sze, sześć?
Czekaj, Bik Ewelina.
sześć złotych króliś. Nie, Big była Marzena.
Jaka?
Strzałkowska.
Marzena.
Po lewej... Tablica? Aha, dobra, zaraz pokażę.
A na Zenita była Aneta. Ane, Aneta. Nie ma już Bika. Plecaki, to nie wiem.
Zenit była Aneta.
Aneta ma.
Big był Marzena.
Tak, mam.
Big była pani Ewelina.
Nie ma.
Nie ma, a co, aha. Bika mamy zwykłe, słuchajcie. Te zwykłe po cztery złote, cztery sztuki Bika. Właśnie nimi piszę, też się super pisze. Także po cztery złote, gdyby ktoś chciał Bik, komplet czterech sztuk. Ja teraz wam pokażę klocki. Klocki. Konst, y, construction jakieś tam. Y, Świnka Pepa. dwadzieścia jeden złotych jest ten zestawik.
Po lewej pod tablicą.
Bik poproszę, Joanna Seweryńska.
Nie ma. A te, ją?
Tu, te, cztery sztuki. Mhm. Yy, także tak, świnka Pepa, coś takiego. Taka Pepa, Pepa z wózeczkiem na lody. Pepa huśtawka.
Zapisałeś sobie to Ewelina?
Dwa komplety klocki Paulina Ptaszek. I, i Pepa domek wymazywalne.
Dwa. Wymazywalne.
Dwa. Wymazywalne. A jakie wymazywalne?
Ja wymazywalne teraz nie pokazywałam, ale wymazywalne mam te Star Warsa, myszkę Miki.
To pokaż Anecie te Star Warsa. Klocki Pepa. Yy, klocki Pepa Marzena. O, mam.
Pani Anetko, my mamy wymazywalne tak, z, mysz...
Dwa komplety Paulina otwarta.
z myszką Miki wymazywalne, z Elzą i z Olafem wymazywalne, Star Wars wymazywalne dwa. One są po pięć złotych i jeszcze są pilota wymazywalne. Zaraz poszukam, bo tak jak pokazywałam, były pilota wymazywalne z, z, z markerem. Z kredką były wymazywalne.
O te bika wymazywalne pewnie Anecie chodzi. To już nie ma.
Nie, to nie ma.
Jeśli chodzi o te z bika, to już nie ma. Słuchajcie, dwa ostatnie komplety, dwadzieścia jeden złotych, klocki yy, świnka Pepa zostały.
Wymazywalne jeszcze są z kredką tęczową i z gumką.
Nie ma już więcej.
I z tatuażami jeszcze mam wymazywalne pilota.
A, różowe! Magda, to jest ten komplet. Okej, dobra. To jest ten Magda komplet, po jedenaście złotych jest komplet ten, yy, yy, cztery kredki, linijka, mały piórniczek, ołówek, ostrzynka, yy, gumka i zeszycik.
To jest nasze nożyczki, tak?
Myszka, Aneta. Tak.
Myszka, co myszka? Bo już teraz... A, już wiem, dobra.
Po jedenaście złotych jest, są yy, princessy bądź Frozen. jedenaście złotych te kompleciki. I słuchajcie, tu jest jeszcze jakaś, jakaś taka...
Kto chciał plecaki? Mój mąż.
Yy, Radosław.
Nie wierzę.
cztery złote, nie? Znaczy jedenaście złotych, Boże, co ja dzisiaj gadam. Ja nie wiem, co ja dzisiaj mówię, słuchajcie, generalnie. Pokazywać te tutaj? Nie? Dobra, ja pokażę.
Teraz pan Radosław jak nie kupi jednego plecaka, to go kopnę jak przyjedzie.
To tu knigą.
trzydzieści pięć złotych plecak z formułą. trzydzieści pięć złotych. Plecak z formułą. Dwie kiesz, trzy kieszonki.
Pani Agnieszko, jeśli chodzi o Boże Narodzenie, zimowe rzeczy i tak dalej, to już mamy, mamy odłożone rzeczy na to. Także też myślimy w przód. W razie czego.
I już mamy Wielkanoc nawet.
Będziemy. <laughs> Wielkanoc też mamy dostępną. Także słuchajcie, jeśli chodzi o zimowe rzeczy, to będziemy miały i buty dla dzieci.
Wielkanoc też jest.